Ready?
Ready.
Otwieram.
<laughs>
Nie ma. <laughs>
Rozczarowani? <laughs>
Nie ma. Ale nie byłeś w linii ognia, lol.
Okej, uwaga.
Tu wchodzę.
Klikam prawym, dołącz do gry. <laughs> Zaraz kulka w łeb na start.
Kurde, dużo ludzi jest, więc wiesz.
Okej, jestem.
Dobra. Dok z pierwszej.
Jestem na serwie.
Gdzie jesteś? W którym miejscu?
Budynek narożny na piętrze.
Budynek narożny na piętrze. A gdzie to jest?
Widzisz szpital stamtąd?
Fuck, to jest tak zabugowane.
Widzisz szpital?
Szpitala jeszcze nie widzę.
Powinieneś przybiec z tej strony co my.
Wiesz co, ja przybiegłem tak delikatnie od północy.
Dobra, tu jestem bezpieczny i ty też jesteś tam bezpieczny. Tylko tam ubezpieczaj.
Dobra. Obstawiaj ten. Obstawiasz schody, tak?
No, zszedłem na dół.
Wiecie, gdzie jest pomnik z czołgiem?
Pomnik z czołgiem. Nie, ja nie widzę pomnika z czołgiem.
A, i jeszcze pytanie, czy wy jesteście w górnym czy w dolnym Berezinie?
Jak ten szpital zaraz nad nazwą Berezino, co masz pierwszy szpital.
Słuchaj, <clears throat> w samym centrum, w samym centrum.
Jak wejdziesz mapę,
Okej.
wejdź sobie, otwórz mapę tą na necie. Tam gdzie masz napis Berezino, troszeczkę na lewo.
A to ja mam normalną mapę.
No to nad nazwą Berezino jest szpital. To my tam jesteśmy.
Berezino. Wiecie co? Ja jestem jak... Ha. Ja jestem... Gdzie ja jestem?
Dobra, tu nikogo nie ma.
Ja jestem prawdopodobnie delikatnie na lewo od napisu Berezino.
Jest gościu w tym domu tam, gdzie my byliśmy.
Tylko mnie nie zastrzelcie.
Jest tam gościu.
<laughs>
Jest w jakimś domu, widziałem go na tym balkonie, na pierwszym piętrze był. Jest teraz na dachu.
A to nie ja.
Jest ich dwóch. Jest snajper. Jest snajpuch tam. Schodzą na dół.
Na dachu?
Jest... Nie, są na tym, byli w tym domku, gdzie my byliśmy. Było ich dwóch.
Ty no mówisz na dachu, ja obciągam wszystko.
Nie, sorry, czekaj, czekaj. Jest na tym balkonie, gdzie my byliśmy.
<laughs>
Tam ich teraz widziałem. Widziałem ich dwóch. Jeden jest full armed.
No okej, tylko...
Trzymam, nie wejdą, tutaj nie wejdą.
W tym domku, co my byliśmy, na 100%.
Tak, tam ich teraz widziałem. Jest dalej, na dolnym oknie go widzę. Jest ich dwóch. Już się nie wychylam, żeby mnie nie widzieli.
Jakby co, ja jestem w różowym, żeby nie było.
Są dalej tam. Jeden kampi. Nie wychylaj się. Poczekamy, aż tu przyjdą. Próbuję sobie z nim...
Ale celuję?
Widziałem, że się rozglądał w oknie.
Ej, podchodzę do szpitala od strony tunelu.
Idzie, są na dole, są na dole. Widziałem kogoś na dole.
Chłopaki, za szpitalem jestem z tyłu.
No. Jak? To nie idź tam, leć od przodu, nie idź od tyłu, bo z tyłu ich widziałem koło domków. Jak będziesz w szpitalu, to mów, że jesteś w szpitalu, idziesz po schodach, bo ja schody obstawiam, ktokolwiek się wychyli, dostaje serię.
Kurwa, no nie widzę tych gości, no. Oni się pojawiają i znikają.
Widziałem ich za szpitalem, w tym domku, gdzie my byliśmy, było ich dwóch. Później widziałem jednego na dole biegnącego, tylko nie wiem, czy to jest, czy to nie był czasem Adios. Jak byłeś ubrany?
Ja jestem na różowo ubrany. Z pomarańczowym plecakiem.
Są dalej w tym domu.
Mów mi konkretnie, pierwsze piętro, drugie piętro. Przecież jak ja patrzę przez...
Drugie piętro w oknie byli. Drugie piętro w oknie.
Ale z tyłu za szpitalem?
W tym samym oknie co my.
Za szpitalem.
Który budynek?
Mero, w tym samym oknie co my.
Tak. Tam ich widziałem. Słyszę coś. No, to są chyba dźwięki gry.
Dobra, idę w stronę szpitala.
Patrz się szeroką perspektywą, bo ja obserwuję tylko te cztery okna teraz.
Bardzo dobrze, ja tutaj trzymam, żeby nikt nie wlazł. Jeszcze jest opcja, że ci mogą po drabinie z tyłu wejść, więc to też patrz na to.
Jestem na terenie szpitala. Na tyłach.
Jak będziesz szedł po schodach, to mów, że to ty.
Mhm. Ale jeśli to jest ten szpital, bo nie wiem, czy w Berezinie nie ma dwóch szpitalów.
Ale w centrum jest jeden.
No nie wiem, czy to jest centrum, czy nie.
Kurwa, no jak ty ich widzisz, że ja ich nie mogę zlokalizować?
Teraz na razie ich nie widzę.
Czy obok szpitala jest sklep?
Tak, blisko jest sklep.
Okej. Pomiędzy jest domek.
Tak.
No to jestem przy tym domku.
Obserwuj te wszystkie okna, tak? Obserwuj wszystkie okna, szczególnie cały ten ciąg.
Na razie nie, na razie klatkę. Na razie klatkę obserwuję, nie wychylam się w ogóle za okno. Pilnuję klatki schodowe.
No bo oni wejdą mi na plecy.
Jak przyjdzie adios, to będziemy mogli ubezpieczać dalej. Większą perspektywę.
Gościu, gościu, gościu w sklepie.
W sklepie, gościu.
Dobra. Dostał.
Powiedz, że ma kask dla mnie.
Tak, jest full armed.
No i dobrze.
To był tam też drugi koleś.
Plus
Uważaj.
To drugi uważaj.
jakaś broń na plecach.
Poczekaj, poczekaj. Ty jesteś, gdzie jesteś?
Jest.
Wszedłeś do stodoły? Niebieski śmietnik, to ty?
Tak, tak, tak.
Dobra, obstawiam cię od góry.
Tam nie wiem, czy trupa widzisz.
Niebieski.
O, jest drugi gościu.
Jest na ulicy.
Znowu słyszałem siekiera pisia.
Kurde, jakie lagi, ej. Po 2 sekundach dopiero pociski dolatują. <laughs>
Kto strzela?
Nie wiem.
Ja go
Mówić,
Okej.
zdjąłem.
to mów, kto strzela.
Ja muszę broń przeładować.
Ja go zdjąłem. Zdjąłem gościa, osłaniam cię.
Okej.
No dobra, jeden jest na full wypasie widać.
Okej. Są dwa trupy.
Ja chcę M-kę od niego. Dobra, możesz adios do nich podchodzić, spokojnie, ja cię osłaniam z góry.
Mhm.
Merlok, ty tam pilnuj cały czas tamtego, bo nie wiadomo, czy to są ci dwaj.
Dobra, ja tam idę do niego.
Na dół idziesz?
Tak, jestem na dole.
No dobra. Ja poproszę tylko M-kę z pana. Jeden jest golas, jeden jest ubrany.
Uwaga.
Adios, osłaniam twoje plecy, także ty,
Wychodzę.
Okej.
tak jak sobie tam asekurujesz się, to się asekuruj. Ja szukam z tyłu za tobą. Idziesz? Dobra, uważaj, Adios, nie zastrzel, on wychodzi, Merlock, za twoimi plecami.
Wychodzę za winkla, wychodzę za winkla.
Spoko, spoko. Mhm.
To ty biegniesz do sklepu teraz?
Tak, tak.
Tak, on wchodzi do sklepu.
Dobra. Mogę iść po to? Po lód?
Wiesz co, tu jest czysto. Nie widać nikogo.
Kampę ma, ładnie. No kurde,
A ten wypasiony chyba do szpitala leciał. Bo leciał w stronę bramki.
nie umiem w ogóle z niego nic zdjąć teraz. Nie umiem. O.
Ładna luneta.
Panowie, interesuje mnie, czy ma M-kę. Halo.
Ale co, broń?
Nie. Czekaj.
Broń, tak.
Z Mosinem jest.
Nie ma. Ma Mosina. Te naboje luzem są no, 7,62 są do Mosina?
To naboje. Tak, tak, tak.
No to ich ma od zajebania.
No to zabieraj wszystkie. Ja też potrzebuję.
Biorę, biorę. Biorę, co tam? Kompas ma, nie potrzebujemy. Plecak nie potrzebujemy.
A plecak jaki?
30. Menażki z wodą, bandaże.
No bandaże warto zabrać, jeśli są w dobrym stanie.
Ty, ja mam kask na... Nie. Bandaże są... Tylko... Dobra, mam jeszcze miejsce. Dobra, ja jestem pełny. Menażkę sobie weź, jak nie masz.
Mhm.
Naboje zabrałeś wszystkie? Czy iść po naboje jeszcze?
Poczekaj, ja mu wyrzuciłem ten. Wziąłem Mosina, ale M-kę wyrzuciłem, cholera.
No, to nie, to jest ciężko mieć dwie bronie, mówiłem ci.
Jak to się robi?
Musisz jedną broń schować do plecaka, a drugą coś cały czas nosić w rękach. I cokolwiek weźmiesz w ręce, broń ci wypadnie.
Fuck.
Nigdy nie schowa się jako druga.
Nie wiem, czy tam...
O, ja to chętnie przygarnę, ale rewolwer.
No.
Znaczy ja tylko...
Możesz zmieścisz Mosina do siebie? Żebyśmy później się powymieniali, bo ja mam za dużo rzeczy.
Wiesz co, jak ja mam go wziąć?
Powymieniamy się. Czekaj, chodź do sklepu, bo jesteśmy tak odsunięci. Ubezpieczaj nam ten.
No ja tu leżę.
Czekaj. Czekaj, wyrzucę. Ile masz miejsca w plecaku, Adios?
2, 4, 6, 8, 10, 11.
11, tak?
Mhm.
Ile jest miejsca potrzebne na MK?
One są osobno, nie zaliczają się do slotów plecaka. Włożę ci się na dół, poniżej plecaka wejdzie jako osobna rzecz.
Na plecy.
Na plecy.
To jak to się, ale jedną broń musisz mieć schowaną w ręce, czy schowaną?
Na plecach. Jedna wisi na plecach, czyli będzie tak jakby wisiała,
Dobra, powiedz,
No.
a druga broń...
ja wiem, o co chodzi, tylko powiedz, czy muszę tą broń mieć, tą co teraz mam. Muszę mieć w łapkach, czy na plecach, żeby podnieść drugą?
Nie. Ręce masz puste. Ręce masz puste, podchodzisz, najeżdżasz kursorem na ten i wciskasz F, bo nie podniesiesz, nie będziesz jej nawet widział jako broń.
Aha. Okej.
Nie możesz tapsem tego zrobić, tylko najeżdżasz tym wiesz, punkcikiem i F-em łapiesz w ręce i niesiesz ją w rękach. Ręce muszą być puste.
Zrobiłeś to?
Zobaczymy.
Ale nie wyciągniesz mu jej tak z plecaka. Z niego nie zdejmiesz w ten sposób. Musisz być pusty. Wyrzucić swoją broń na ziemię, podnieść jego do plecaka i wtedy
Aha.
A, dobra.
dopiero swoją podnieść w ręce.
A, tylko chwila, bo ja tutaj zaraz padnę, ale z głodu.
To czekaj, ja to zrobię. To zjedz, ja to zrobię. I później...
Czekaj, bo znowu mi się kucanie, skradanie wyłączyło, a nie mogę wyłączyć.
I muszę najpierw swoją broń wyrzucić na ziemię, tak?
Tak, wyrzucasz swoją broń na ziemię, przenosisz jego broń od niego do siebie. Biegnie zombie, jest zagrowany zombie. Słuchajcie, do mnie do szpitala zagrowano zombie.
No, widzę, widzę.
Ale ja nie widzę tu żadnej kamery tego zombie.
No ja widzę tego zombiaka. Tylko nie wiem, na kogo on się zagrował.
Na mnie się zagrował?
On pobiegł tam na tyły gdzieś.
Ty, na mnie się.
Pod szpital.
Tak, dokładnie w ten narożnik, w którym ja leżę. Dokładnie w ten narożnik pobiegł.
Dobry wzrok.
Jakby się Fechu zalogował, żebym by cię obstawiał z tyłu jeszcze.
Ja mi wyje, kurwa, pod głową tu.
Powiedz mi tak, muszę wyrzucić broń, wziąć tamtą, schować ją.
Tak, tak.
Założyć tamtą założyć na ramię i swoją podnieść w ręce.
Spróbuję.
Wyrzucam broń. Ubezpieczaj mnie.
Ty, no bo ja teraz, panowie, nie wiem, czy ten się zagrował na mnie, czy ktoś wszedł do szpitala po prostu. Pośpieszcie się z tym.
Dobra, mam na ramieniu Mosina.
No i dawajcie. I teraz podnieś kursor, ten biały kursor, celownik, najedź na swoją broń i F wciśnij, podnosząc ją.
Mam.
No i dawajcie tutaj do mnie, jak już wszystko. Tylko wszystkie naboje mu zabrałeś? Bo ja naprawdę jestem golas w naboje.
Tak, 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 tak.
No to dawajcie tu do mnie. Bo już trochę mi się w głowie kręci, szukając we wszystkich stronach. Jeszcze ten mundur tam, wszystko mu pościągajcie, nie? Buty może ma. Wszystko tam sprawdziłeś, Adi? Czy on tam nie ma czegoś wartościowego?
Weź ten mundur.
No zaraz tam idę jeszcze przeszukać, tylko coś zjem, bo ja tu już na czerwono miałem.
Aha. No dobra, no to ten...
Weź ten mundur od niego. Bo ty i tak w tym nie chodzisz, a ja sobie nałożę.
No spoko.
Biegniesz do mnie z powrotem?
No Łukasz pobiegł.
Ja jestem na rogu.
Łukasz? No okej. Zabij tego zombiaka, żeby nie piszczał mi tu pod łbem.
Raz. Zobaczę tylko, czy nikogo nie ma.
Dobra, tutaj czysto. Ja tu Adi wstawiam. A słyszę, jak drze japę.
No. Właśnie Andrzej Apel będzie nas zdradzał, nie? Czegoś ściągnąć.
Okej, teraz tak. Nie podniosę, nie przeciągnę na siebie nic, co ma jakieś tam itemy w sobie, nie?
Przeciągniesz chyba.
Przeciągniesz, przeciągniesz, bez problemu.
Tylko nie na siebie, nie na siebie, tylko do plecaka.
Bo na przykład do plecaka nie mogę.
To możesz.
No właśnie nie mogę.
Złoży się razem z itemami chyba.
Nie, mam na czerwono.
Nie? Nie składa się? Aha, no to się nie złoży.
Dobra, olać to.
To byś musiał tu przyjść i się ewentualnie przebrać.
Dawaj, Adi. Olać to.
Ale przecież możesz się rozebrać tutaj u góry, polecieć, ubrać się w niego, a później sobie poprzekładasz wszystko.
Olać to, chodź Adi, idziemy stąd.
Już, już, już. Dobra, to leć już tam. Ja tutaj sobie tylko itemki przerzucę.
Ściągnij tego zombiaka, nie? Biegniesz akurat do niego.
Nie wiem, gdzie on jest.
No musi być gdzieś tu, teraz koło ciebie.
Gościu, gościu, gościu biegnie.
Z której strony?
Gdzie?
Pobiegł tam, gdzie patrzę, pobiegł między budynkami.
Dobra.
Tylko nie, tylko on miał siekierę chyba.
Fuck, dostałem. Nie wiem skąd. Nie wiem skąd dostałem.
Dostałeś?
No nie wiem skąd.
Czyli z daleka. <laughs> Podobnie.
Daleko musiałeś dostać.
Ale żyjesz czy nie?
Żyje. Bleeding. Ale to chyba zombik, bo przeleciałem obok niego.
No to zombiak.
No to zombik, no to mówiłem ci, zabij go.
Ale kurde, i wypadła mi broń. Teraz muszę ją podnieść normalnie, kursorem, ta?
Tak, tak.
Wiecie co? On będzie gdzieś w tych budynkach za szpitalem.
Już się czołgam tam, ale kurde... Będzie w tych budynkach tutaj naprzeciwko szpitala.
Tak, tak, tak. Bo on tutaj tą stroną drogi biegł, a go nie widzę.
Kurde, nie mogę podnieść. Cały czas bandaża używa zamiast ten.
Bo musisz uciec, zdjąć bandaż z ręki, no będzie używał ci za każdym razem tego bandaża teraz. Właśnie to jest tak...
No zdjąłem, nie mam go w ręce.
No to ucieknij trochę, no to tak właśnie jest z tą bronią, mówiłem. To jest cholernie, wiesz, zabawy.
No, będę musiał ogarnąć tego. Dobra, mam. Elegancko. Ciągnę zombiara zaraz, bo już mnie zaczyna irytować. A gdzie widziałeś tego kolesia, Adi?
Nie wiem, czy ty mnie widzisz.
Nie, bo ja jestem teraz...
Pobiegłem trochę bardziej na skrzyżowanie.
Nie, nie widzimy cię. Jesteś za blokami, jesteś za blokami.
Mhm.
Kto to strzela?
Ja, do zombiaka, sorry, nie powiedziałem.
Aha.
Na skrzyżowaniu go widziałaś, a koleś był ubrany?
Tak, tak. Jakieś tam zwykłe ciuszki. I chyba siekiera w łapce.
Jak wpadnie tutaj na mnie i na fejsie mi się z siekierą wyłoży, no to polegnę.
Nas prawdopodobnie nie widział, bo patrzał przed siebie.
Dobra, Adi.
I zatrzymaj się. Ty jesteś przy tych niebieskich drzwiach? Otwarte niebieskie drzwi.
Tak, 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 to ja. No i tam, gdzie patrzę, to on tam biegł. W tamtym kierunku.
To ja mam to wszystko już za murami.
Mhm.
Dobra, dajesz, Adi. Biegniesz do szpitala?
Tak, tak, tylko ja tu przebiegnę tyłem, może na niego wpadnę.
Ja tu przód szpitala obstawiam, stoję w rogu. Ale chcę się stąd zwinąć jak najszybciej. I planuję później zmienić serwer, bo ktoś może naprawdę zrobić nam kuku i przejść.
Kurwa, zabił mnie gościu. Ej, gościu jest u mnie, zabije mnie. Wbiegaj na ten. Wpuściłeś gościa na ten.
Nie, mnie tam w ogóle nie było, ja byłem na dole.
Zabił mnie. Słuchaj, wbiegaj, bo jestem nieprzytomny. Będzie mnie rozbierał, myśli, że nie żyje. Wbiegaj, zabij go. Jest tylko z siekierą.
A, czyli znalazł się.
No.
Na którym piętrze?
Jestem na samej górze na dachu leżę. Gościu jest tylko z siekierą, rozbiera mnie. Na pewno będzie miał problem z założeniem muzinów.
Okej, biegnę.
Marek, dawaj, żeby mnie nie zabił. Jestem tylko nieprzytomny.
Słyszę strzały.
No ja też.
Słyszę strzały.
To jest...
Nie do mnie, ja jestem nieprzytomny.
Do mnie coś napieprza.
Weźcie, kurwa, żeby on mnie nie zabił, no.
Gdzie ty leżałeś? Gdzie ty leżałeś?
Przy samych drzwiach jestem, jak wejdziesz od razu na lewo. Od razu na lewo przy drzwiach.
Ty jesteś w drzwiach teraz?
Ja jestem w drzwiach.
Nie, ja leżę, jestem nieprzytomny.
No dobra, dobra.
Ja jestem nieprzytomny.
Ja jestem u góry. Ale gdzie w drzwiach?
Ja jestem...
U góry, na dole?
Na samym dachu, na samym dachu, przecież tam,
Okej, dobra.
I po prawo czy na lewo?
gdzie mnie zostawiliście.
Na pewno?
Merok, wypuść mnie, wypuść mnie.
Na lewo jak wejdziesz. Na lewo jak wejdziesz.
Łukasz, cofnij się.
No.
Jest dwóch gości.
Ja leżę, jestem nieprzytomny. O, you dead, kurwa, zabił mnie.
Masz tutaj ekwipunek, więc jak tu dobiegniesz, to będziesz miał sprzęt. Oni tu...
Ty, tylko nie wiem, czy to ja cię nie zabiłem, bo ja tutaj normalnie widziałem, jak dwóch gości stoi.
Kurwa, no to zabiłeś mnie nawet.
Nie było animacji, że wiesz, że leżysz.
No to ktoś mnie zabił, no to zajebiście.
Nie ma, ja cię tutaj nie widzę nawet.
Nie, nie wiem, który jest on.
Nie no, you are dead. No to strzelaj teraz, bo ja nie żyję. Strzelaj już teraz wystarczy.
No tutaj oba leżą.
Oni już nie żyją.
Oba ten. Ja tu widzę dwa ciała.
No to zabiłeś mnie, no.
Dobra, słuchaj.
Ja do niego...
Tu masz ekwipunek. Jak tu dobiegniesz, stary, to tu masz sprzęcior swój.
Ty wiesz, jak, zależy gdzie mnie wyjebie, no zobacz.
No i tak przecież dobiegniesz. Skąd adios dobiegł? Hopie, ty tutaj będziesz raz dwa. Tu masz cały sprzęt, hopie, także... Tylko ja nie widzę twojego ciała, to jest najlepsze. Ty go widzisz, adios? Bo ja go nie widzę.
No to znaczy ja widzę dwa ciała.
No ja też. Ale nie...
No to jeden nie wiem, czy nie jest jego po prostu.
Kors, no jak, no jestem uzbrojony, on był nieuzbrojony, miał siekierę i był golasem.
Ale on miał... Ale on... Obaj są uzbrojeni.
On może się zdążył się przebrać już częściowo w moje rzeczy.
Możliwe.
Przecież ja miałem dwie bronie.
Możliwe. Możliwe. No to będziesz ty. Ale to jest... Nie. To jest fuj tego.
Ty, no przecież ja miałem wszystko w 100% wyposażone.
Tak, jest. Mosin. Dwa Mosiny.
No.
Więc on też musiał... Nie, ty miałeś dwa Mosiny.
Przecież ja miałem dwa Mosiny, no.
Tak, dobra, tak. Ty miałeś, więc tu wszystko jest, więc wbijasz tutaj, lecisz do nas.
Ale zobaczymy, gdzie mnie wyrzuci na końcu, czy... Wiesz, ile tu jest graczy na tym serwerze? No nic, będziesz musiał kampić tam, dopóki nie dobiegnę, bo już trzeci raz...
To zawsze możesz przybiec tutaj na innym serwerze, na ciemnym, ty się tam orientujesz.
No, zaraz to zrobię, poczekaj, chcę się zorientować, gdzie jestem, jak daleko.
Zombiak się chyba zagrował, bo słyszałem.
No, ja też słyszę.
Dobra, jestem nad morzem.
A żeby wyciągnąć drugą broń, to jedną muszę wyrzucić, tak? Żeby wyciągnąć Mosina na przykład.
A nie wiem, jak to działa tutaj.
A czemu zrobiło ze mnie kobietę?
<laughs> Przekwalifikowało cię? <laughs>
No.
No gender, hopie. Nie słyszałeś o gender?
No jakieś jaja?
Ady, ja za... Weź sobie na razie od niego tą kampę. Czy ty... Nie, ty masz kampę, nie?
Ja nie potrzebuję celownika.
A, ty jesteś kozak. Trzy kroki. A, to ty.
Ty, ale czemu mnie zrobiło babką? Nie kumam.
Muszę wejść do środka, bo muszę coś zjeść, a nie chcę się tutaj wychylać.